Agnieszka Kozłowska-Korbicz, dyrektor do spraw energetyki i środowiska.
Pani Agnieszko, konferencja Silesia dwa tysiące trzydzieści, nieodzownym elementem dzisiejszego spotkania była kwestia zielonej energetyki, jej wpływu i coraz większego znaczenia w miksie energetycznym. Czego możemy się spodziewać i kiedy, i jakich rozwiązań?
Z pewnością będzie rósł udział gazu, bo jeżeli chodzi o taką transformację naszą energetyczną i dojście do większego udziału O Z E, potrzebny nam jest jakiś stabilizator. Instalacje gazowo-parowe odpowiadają akurat na tego typu rozwiązania, więc potrzeba gazu w miksie energetycznym, jak również nowych instalacji ze źródeł odnawialnych to jest kierunek, który obraliśmy. Wielką szansą tutaj, myślę, będzie offshore, czyli energetyka morska wiatrowa, gdzie możemy połączyć, śmiejemy się, południe z północą, ponieważ tak naprawdę z węgla koksującego produkowana jest stal, ze stali produkowane są wiatraki, więc z Katowic nad Bałtyk będzie nam coraz bliżej. Ale tak mówiąc bardzo poważnie, to rozwój tej gałęzi przemysłu w Polsce jest kluczowa, z tego względu, że jest mnóstwo firm, które będą stanowić cały łańcuch wartości dla, dla tego przemysłu. Mamy i stocznie, mamy i producentów okablowania, sieci przesyłu i tak dalej, więc jakby budowa całego tego mechanizmu będzie sprzyjać ku temu, że będą nowe miejsca pracy, nowe kompetencje i będziemy mogli się tak naprawdę dzielić tą wiedzą z krajami w całej Europie, co jest ważne.
Podczas panelu rozmawialiśmy o tym, też wspomniał pan minister, że te zmiany <clears throat> w kwestiach energetycznych w Europie to pewnego rodzaju pędzący pociąg. Czego naprawdę nam jest potrzebne, żeby ci nasi europarlamentarzyści na łonie Parlamentu Europejskiego walczyli, żeby skierować ten pociąg na odpowiednie tory?
Znaczy, już wygraliśmy, bo mamy europarlamentarzystę pana Grzegorza Tobiszowskiego tam na miejscu i który absolutnie jest osobą, która łączy, a nie dzieli. Z perspektywy naszej tutaj w Polsce potrzebujemy reprezentantów, którzy będą szukać sojuszników ku temu, aby walczyć o naszą pozycję też w Europie. I nie mówimy o tym, że chcemy walczyć Mówiąc, że nie, czegoś nie zrobimy, nie, bo my jesteśmy tacy, tylko raczej doszukiwać się szans, które są absolutnie jeszcze do wygrania i że są dostępne w, w całym tym systemie europejskim. I, i mam nadzieję, że oprócz pana ministra Grzegorza Tobiszowskiego będziemy mieli więcej takich europarlamentarzystów, którzy będą budować nasz potencjał w Europie, bo to wystarczy powiedzieć, że my naprawdę robimy, bo my naprawdę robimy wiele rzeczy ku temu, żeby się zmieniać. Nasza emisja wcale nie jest wyższa niż średniego Europejczyka w, w Europie. Zresztą emitujemy mniej niż Niemcy o połowę, więc zmiana tej interpretacji, zmiana tej retoryki w Brukseli jest bardzo istotna.
To jeszcze ostatnie pytanie. Jak wygląda ten realna, realna droga, scenariusz dojścia do norm, które stawia Unia Europejska przed Polską?
Znaczy chcę powiedzieć, że absolutnie jesteśmy w stanie dojść do tego dosyć szybko. Tutaj dużym, dużym plusem jest to, że O Z E bardzo staniało. I rzeczywiście to O Z E wprowadzając, nie ponosimy już takich wysokich kosztów inwestycyjnych wejścia, które były do tej pory. Mam nadzieję, że regulacje w Polsce pozwolą na szybszy rozwój offshore'u, bo czekamy na ustawę ozową, przepraszam, offshore'ową, która jakby wspomoże cały ten biznes w prowadzeniu szybszych deklaracji i też implementacji tego na morzu. Natomiast tak jak już do tej, do tej pory mieliśmy okazję zauważyć, niektórzy sami sobie poradzili bez żadnych regulacji, ale myślę, że rząd powinien pokazywać kierunki i powinien wspierać, żeby była jedna wyznaczona droga, że wszyscy wsiadają do tego pociągu, a nie, że ktoś zostaje na, na stacji, bo, bo uważa, że pociąg nie jest na tyle ładny, żeby do niego wsiąść. Także zachęcam do tego, żeby jakby jednoczyć się, wspierać i dążyć do tego, żeby dywersyfikować źródła energii.